Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pound, pound, pound. Ghostly figures, they can get so bitter. Sure you want to enter, you can turn back now. You don't, you don't know where I've been, what's going on inside, where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know me? I'm really not that cozy. It's up to you, so you decide, you decide. Could you love me at my worst till the coffin's in the dirt? Try to break me like a curse, you know that will never work. I'm a little bit absurd, I like dancing on the verge. Anyone can love a pretty little mansion, but could you love a A haunted, haunted house? Or could you love me now? A haunted, haunted, I'm a haunted house. A haunted, haunted house. If you're too scared, get out. A haunted, haunted, I'm a haunted house.
No więc mamy poranek następnego dnia, już sobota jest drugiego kwietnia. Wędki swoje przewiozłem, Kuba teraz swoją akurat wywozi, drugą z rzutu, już zarzucił. Wywozimy mniej więcej na czterdziesty metr na wysokości tego mostka. I głównie to są takie kulki jak szprotka. Ja mam jeden zestaw na kukurydzę. Przez noc miałem też zestaw na morwę, nie, na ananasa, ale tam nic nie, żadnych brań nie było. Stwierdziłem, że szprotka może lepiej będzie działać yy, zimą. Właściwie to już wiosna, ale taka zimna bardzo. No i cóż, no poranek, zaraz sobie zjemy jakieś śniadanie, coś. Ognisko nam przez noc zgasło, myśleliśmy, że może się utrzyma. No ale za chwilę sobie rozpalimy. Jak Kuba zaraz wróci od wywózki, to też yy, nagramy wstęp, który pewnie będzie jeszcze przed tą przebitką. Więc o, tam akurat Kuba wy wyrzuca. Używamy takiego mojego pontonu, który dostałem na urodziny. Taki ponton trzymetrowy. Znaczy trzy metry to on chyba ma powierzchni, bo długość to na pewno nie jest trzy metry. Ale myślę, że z dwa i pół. Taki z tych tańszych. Ale fajny ponton do wywózki. Na początek. Kuba miał na tą zasiadkę jeszcze kupić sobie ponton.
Yy, trzymetrowy, ale no akurat nie było w sklepie, akurat yy, wykupili. No i radzimy sobie jakoś. Naszej łódki w ogóle nie braliśmy, tej małej, bo nie było sensu, bo też widzieliśmy, że są takie fale, jakie są i że ona po prostu tutaj sobie nie poradzi. Już mieliśmy taką historię w nocy, że Kuba wywoził wędki i cały czas go zwiewało, o tak na przykład jak teraz, tylko że w nocy był jeszcze silniejszy wiatr. Nawet mu porwało tą jedną z poduszek na tym pontonie i dzisiaj po nią płynąłem na drugi koniec jeziora. Ale poza tym jest fajnie. W namiocie cieplutko w nocy, przyjemnie. Zaraz ognisko rozpalimy, sobie posiedzimy, pewnie pogadamy. No a wy zaczekajcie na pierwszą może rybę.
Wędki przewieźliśmy od nowa. Po noc, po nocy, tak?
To o tym już mówiłem po nocy, tak, tak.
No i teraz sobie jajecznicę robimy, wodę na kawusie. No i zjemy i coś tam podziałamy. Będziemy próbować jakąś rybkę złowić.
W nocy jedno branie było u Kuby, znaczy jedno, które słyszeliśmy.
Tak.
Raczej innych nie było, bo swingery były w tych samych miejscach.
Tak. No takie delikatne, nie?
No, ja tak, ja tylko się obudziłem.
Ja nawet nie słyszałem tego, centraka mnie obudziła. Byłem zmęczony zbytnio, żeby takie lekkie branie słyszeć. No i...
A pewnie jesiot skubał.
No to i tak. No teraz mamy... Ja mam prawie w tych samych miejscach. No i zobaczymy, czy coś weźmie.
Siemanko, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj znajdujemy się na łowisku karpiowym w Krzekotowie, na stanowisku numer pięć.
Dokładnie.
Jesteśmy tutaj na dwudobowej zasiadce od piątku do niedzieli.
Dzisiaj już jest sobota, bo przyjechaliśmy wczoraj. Jakoś tak dziewiętnasta była, to co nie wymieniliśmy się, zrobiło już ciemno.
Wczoraj wieczorem, nie?
Sobie rozpa rozpaliliśmy ognisko, żeby coś tam zjeść.
Dokładnie. Zimno było, ciemno, nie było co nagrywać za bardzo.
No. I wiało strasznie masakra, bo wywózka tak ciężko było z tą wywózką, ale na szczęście się udało. W nocy było tam jedno, jedno piknięcie u mnie, prawdopodobnie jak tam jechać się bawił.
Dokładnie. Tak, tak.
No, na, na całe szczęście nie wziął, bo nie chciałbym go napowietrzać. Na zimnej wodzie.
W środku nocy.
Nie.
Ale miejmy nadzieję, że teraz coś weźmie, teraz jest ładnie cieplutko.
Tak, słoneczko wieje nadal, ale słońce ładnie grzeje, więc może
Dokładnie. My jesteśmy tutaj osłonięci drzewami od wiatru. No i no cóż, no, nagramy może jeszcze jakąś recenzję pontonu, który będzie, którym wywozimy dzisiaj, o którym też już yy, wspominałem, chociaż ta przebitka pewnie będzie po tym wstępie. Ale, ale myślę, że coś takiego się pojawi w tym filmie.
oglądajcie do końca.
Dokładnie.
Postaramy się coś fajnego nagrać.
Dokładnie, jeszcze pewnie się trafi jakaś rybka. Pogoda jest naprawdę zacna.
Dokładnie.
Teraz ładnie słoneczko wyszło.
Nawet zimno nie jest w sumie. W nocy też było nawet ciepło, mi też było ciepło.
W nocy było nawet ciepło. Tak.
Ostatnio było, jak w październiku na ostatniej nocy byliśmy, to było chyba minus jeden nocy, a dzisiaj było chyba minus dwa. Było
Dzisiaj było minus dwa, a było cieplej niż wtedy, nie?
tak. Więc jest fajnie na razie.
No. Bo to już jednak kwiecień jest.
Tak. Pierwszy kwiecień dzisiaj, drugi już.
Drugi dzisiaj.
Tak.
No i próbujemy coś tam. Przed chwilą, ja przed chwilą przerzuciłem sobie dwie wędeczki, czekamy.
Dokładnie, jest teraz około południa. Ja będę przerzucał po obiedzie.
Bo teraz będziemy jeszcze obiad jeść, więc tak.
Dokładnie. No i czekamy na jakieś brania, jakiś, może jakiś karpik wpadnie, może pierwsza dycha w tym sezonie, oby.
Jakikolwiek.
Jakikolwiek. No byle powyżej dychy.
To jednego z więc tak było.
A to się zdarzy.
No więc.
No i cóż, no, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, zostawiania komentarzy, do łapeczek w górę. W dół też mogą być, ale wolimy w górę.
Tak, dokładnie.
No i do oglądania tego filmu, pozostałych filmów. No i do zobaczenia, mam nadzieję, że nad łowisku.
Dokładnie. Albo jeszcze z wędkami. Gdzie jest ryba?
Jest Kuba z rybą.
Taki delikatny odjazd.
Ale chyba jest karpik, nie?
Chyba tak.
Jesiotr by już był bliżej.
Mam nadzieję. Ale ładnie walczy.
No.
Na morze jednak. Zostawiłem ładnie. I jest dobrze. I jest taki karpik. dziewięć kilo około. Pierwszy taki większy w sezonie na kulkę morwa. Kiedy wywoziłem? Chyba tak o dziewiątej, nie?
No.
O.
Bo tego nie przewoziłeś. Nie.
Nie, tego nie. Tak po czterech godzinach.
No, tego nie przewoziłeś. Dobra. Ledwo zdążyliśmy wypuścić Kuby karpia i na mojej wędce na szprotkę wziął taki metrowy jesiotr. O, ładnie się wreszcie dało zaprezentować. Zaraz szybka sesja zdjęciowa i do wody. Potem jeszcze może opowiemy o miejscu, o przynęcie. A teraz szybka sesja i do wody. Dobra, więc tak jak mówiłem, teraz zaprezentuję przypon, na który wzięła, wziął mój jesiotr. Jest to taki standardowy przypon na haczyku czwórce, na, haczy, na haczyku White Gape. Tu jest kulka szprotka od Jakuba, podbita kukurydzą sztuczną pływającą. Ciężarek sto dziesięć chyba albo sto dwadzieścia i to wywiezione w okolice, w, którym, w których zazwyczaj jest trochę zielska, ale teraz zaryzykowałem i tam sam właśnie rzuciłem ten zestaw. No i to wszystko było podnęcone takim miksem, trochę kukurydzy, trochę kulek szprotka. No i jak widać, jesiotr się pokusił. Mam nadzieję, że jeszcze nie jeden dzisiaj wpadnie. No może, może nie jesiotr, ale oby jakiś karp. No zobaczymy, co tam jeszcze się uda złowić. Za chwilę wywożę ten zestaw i, i Kuba opowie o swoim zestawie, na który wziął e, karp. Karp dziewięć kilo.
Zestaw wyląduje do wody. Morwa na derigu, na fluorokarbonie. Na podobny zestaw, tylko na plecionce wziął ten karp. I nęcę takie kulkami morwa, połówkami. Nie wiem, dziesięć kulek chyba. Coś takiego.
I gdzie ten zestaw idzie?
No nie wiem, zobaczę jeszcze. No ale między na, na taki zestaw, na taki zestaw więcej wziął tamten karp.
Ale w, na, w jedno ze sprawdzonych miejsc tutaj, nie?
I na drugiej wędce też dałem tak sam zestaw dokładnie. Identyczny.
A nie na plecionce?
Nie. Bo to był wtedy, wtedy był na piątce, teraz dałem na drugiej wędce. Taki sam zrobiłem.
Mhm.
A na trzeciej jeszcze inny jest, ale też morwa. Trzy morwy.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with
Taki zestaw. Na włosie kulka morwa tonąca i P V C pokruszone kółeczki.
I na taki zestaw był karp.
No coś takiego, tylko że nie P V C, tylko nęcone, a tutaj rzut, zrzut łowię. Ja sobie teraz wiążę przypony właśnie i nagrywam film, jak sobie wydać przypon Slip the Rig. Niedługo też będzie na kanale. No właśnie na te dwie wędki z trzech mam na taki zestaw taki praktycznie identyczny. W sumie może różni się chyba tylko długością przyponu. Na taki, na fluokarbonie. Wkrętka, Slip the Rig, haczyk crank, chyba czwórka, coś takiego.
No i film z montażu takiego przyponu będzie na kanale.
Albo już jest, bo to oglądacie.
Dokładnie.
Jak na razie minęło jakieś dwadzieścia godzin do siatki i mamy jednego karpia i brak. No i to na razie tyle. Ale przed chwilą przerzuciłem jeden zestaw sobie, który tak rzucam co jakieś dwie trzy godzinki. No a dwa zestawy, które już mam w wodzie jakoś od trzynastej chyba. To na razie leżą. Czekałem na jakiegoś karpika. No i Stasiu też ma przewiezione wszystkie. I staramy się coś jeszcze złowić. Zostało nam, no teraz jakieś dwadzieścia cztery godziny mniej więcej. Do siatki, jedna nocka. No i tyle. Przed chwilą obiad zjedliśmy. No i zaraz będziemy, nie wiem co robić.
I wczoraj wieczorem, czy w sumie już jakieś po północy, były takie lekkie pikania co chwilę, ale nie zacinałem. I taką kuleczkę wyciągnąłem oskubaną. Ja naciągnąłem pod ten mostek. Jest karpik.
Chyba.
Mamy jakąś dziesiątą godzinę chyba? Nie, o jedenastą już może, nie?
Nie wiem w sumie.
Ale jeszcze tak jakoś przed południem.
Do kawusi.
Przewiozłem jakoś tak z godzinę temu w sumie. Po nocce. I właśnie odjechał. No, więc jest dobrze.
No.
Wędka fajnie pracuje. A więc widzimy się ponownie. Tym razem już z karpiem nad kołyską. Karpik wziął na kulkę morwa na przypon Slip the Rig. Więc jestem otwartej wody, tak około, nie wiem, czterdzieści metrów od brzegu. Na kuleczkę morwa. Jakieś dwie godziny po wywózce, to słoneczko trochę teraz grzeje, więc jest pogoda się zrobiła ładna, wiatru praktycznie nie ma. Więc jest tak bardzo, myślę, fajna pogoda. No i karpik, jak widać, wziął. Może tam dziewięć kilo, czyli tak jak tamten. No więc wielkościowo podobny. O. No, biorę.
Za siebie.
Mhm. O, jest bardzo ładny, taki żółty. O. No. Chodź tu. Taki karpik. Tak dosyć powalczył, ale tak, tak na swoją wagę to bardzo ładnie. Taki dziewięciokilogramowy karpik. Drugi w ciągu tej zasiadki. Jeszcze o czwartej było. Nie mówiłem tego chyba jeszcze, nie? O czwartej holowałem jednego karpia, ale się spiął.
No nie mówiłeś.
No ale teraz się udało. Pogoda bardzo fajna, cieplutko. Jak widać biorą. Jak na dwie doby o tej porze roku w taką pogodę, gdzie było w nocy chyba minus trzy stopnie, a w dzień około chyba ośmiu. To jest bardzo ładnie. Mamy dopiero trzeciego kwietnia, więc jestem zadowolony. Jeszcze może coś wpadnie, może Stasia wpadnie coś. No. Tak się prezentuje karpik jeszcze. Zdjęcia robimy i go wypuszczamy.
No, na, nasza zasiadka dobiega końca, się już pakujemy. Udało się złowić dwa karpie, jesiotra i jeszcze miałem hol.
Jedna spinka była, nie?
Tak, jednego karpia holowałem. Wszystko na morwę, nie?
Dokładnie.
Czy...
Wszystko na morwę.
Tak.
Nie, moja, mój jesiot na szprotkę.
A, no, ale karpie na morwę, obydwa.
Dokładnie.
Ten trzeci w sumie też się spiął.
Jak na tą porę roku bardzo fajna zasiadka. Też nam pogoda tutaj, no taka średnia była, ale my byliśmy osłonięci od wiatru, nam tak nie wiało aż.
Ale nie padało przynajmniej, tak. Temperatura, nie było za ciepło, ale zimno też nie było, szczególnie w dzień.
Dokładnie, nie zmarzliśmy.
W nocy też nie zmarzliśmy, więc było fajnie.
No.
No, widać, taka pogoda jest.
Widać, że się woda już rusza, rusza, nie?
Tak. Jest początek kwietnia, tam dwa tygodnie było ciepło w marcu, więc woda się trochę ogrzała.
Coś się już dzieje.
Ale już niedługo będzie cieplej też na dworzu, na powietrze, na powietrze będzie ciepłe.
No.
Bo już w kwietniu no już w sumie się robi ciepło. No i zasubskrybujcie kanał, łapkę w górę zostawcie, jak się film wam się spodobał.
Obejrzyjcie również inne filmy.
Dokładnie.
Podczas tej zasiadki na przykład nagrywaliśmy też film, Kuba nagrywał film z montażu przyponu Slip the Rig, więc też zapraszamy. No i zapraszamy do subskrypcji, lajka, komentarza pozytywnego jakiegoś. No i do zobaczenia nad wodą.